David Thompson, pozornie niepokonany czterdziestopięcioletni prawnik korporacyjny, nagle staje w obliczu śmierci podczas zawału serca, który zmienia jego życie. Jego doświadczenie bliskiej śmierci otwiera mroczny portal do niepokojących prawd o moralności i ukrytych cieniach ludzkiej natury. Wyobraź sobie, że musisz stawić czoła śmierci, by odkryć przerażające sekrety czające się w twojej duszy. Co dzieje się, gdy odnoszący sukcesy prawnik staje na krawędzi śmiertelności? Przygotuj się na szok. Jakie przerażające wglądy mogą na nowo zdefiniować jego rozumienie dobra i zła? Kiedy doznałem zawału serca, panika zawładnęła moim wnętrzem. Moja klatka piersiowa się skurczyła, a przytłaczający strach chwycił moje serce, ściskając je z intensywnością, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Walczyłem o pozostanie przytomnym, gdy ciemność zaczęła wkradać się na krawędziach mojego widzenia. Ale wtedy wydarzyło się coś niezwykłego. Poczucie dziwnego odłączenia sprawiło, że czułem się, jakbym wyzwalał się z własnego ciała. W mgnieniu oka unosiłem się ponad wszystkim, obserwując z frenetycznym wysiłkiem medyków poniżej. Ich twarze skryte pod maskami pilności i desperacji. To było surrealistyczne. Moje bezwładne ciało, blade i nieruchome na zimnym stole, podczas gdy oni walczyli z czasem, by mnie uratować. Niemniej jednak w tej kryzysowej chwili życia i śmierci odnalazłem dziwną spokojność, która mnie otaczała. Panika, która pulsowała w moich żyłach chwilę wcześniej, szokująco ustąpiła miejsca akceptacji. Unosiłem się tam, wolny od strachu, jakbym był owinięty w ochronny kokon, chroniący mnie przed chaosem poniżej. To było mylące i wyzwalające jednocześnie. Mogłem widzieć, jak moja klatka piersiowa unosi się i opada, a raczej jak nie unosi się wcale, ale to nie zakłócało mojego spokoju. Byłem odłączony, ale głęboko świadomy. W tej chwili zrozumiałem kruchość istnienia, cienką zasłonę oddzielającą żywych od umarłych. Kiedy patrzyłem w dal, na horyzoncie pojawiła się ogromna ciemność, zapraszająca mnie w przepaść. To było jednocześnie niepokojące i magnetyczne, siła przyciągająca mnie z obietnicą ujawnienia. Pytania przelatywały przez moją głowę szybciej niż szpaki w locie. Co kryje się w tym nieprzeniknionym cieniu? Czy to koniec? Czy może tylko nowy początek? Czy zmierzę się z prawdami ukrytymi w moim sercu i duszy? Czy po prostu zostanę pochłonięty przez ciemność? Pokusa, by zanurzyć się w tę pustkę, stawała się coraz silniejsza, odurzając mnie z każdą mijającą sekundą. Niemniej jednak strach tlił się we mnie, szepcząc o tym, co czeka za tym spokojem. Wzdrygnąłem się. Czy może to tutaj stawię czoła najciemniejszym zakamarkom mojej moralności?
Gdy unosiłem się tam, złapany między dwa światy, cienie zbliżały się, a ja nie mogłem przestać myśleć. Co czeka mnie po drugiej stronie tego spokoju? Jakie prawdy wyłonią się z ciemności i jak wpłyną na wszystko, co myślałem, że wiem o dobru i złu? Kiedy unosiłem się ku próg, lśniący eterycznym blaskiem, poczułem dziwny miks obaw i zainteresowania przepływający przez mnie. To nie było zwykłe przejście. Wydawało mi się bramą do głębokich objawień o samym istnieniu. Ostrożnie przekroczyłem ją, a natychmiast wokół mnie wszystko się zmieniło. To, co ujrzałem, było kalejdoskopem ludzkich żyć. Każda chwila rozłożona przede mną jak żywe migawki w czasie. Widziałem akty dobroci. Matkę przytulającą swoje dziecko, nieznajomego pomagającego innemu w potrzebie, przyjaciół śmiejących się i dzielących ciepło. Ale te podnoszące na duchu sceny były niepokojąco zestawione z ciemniejszymi wizjami, cieniami egoizmu, zdrady i niewyobrażalnej okrucieństwa. Te surowe kontrasty ukazały historię triumfu i rozpaczy, sadząc we mnie ziarno niepewności co do samego moralnego płótna ludzkości. Uderzyła mnie niepokojąca myśl. Co jeśli prawdziwa natura ludzkości ujawnia się w chwilach kryzysu? Pozwoliłem umysłowi błądzić i poczułem, jak moje przekonania zaczynają się kruszyć. Te promienne chwile dobrej woli wyglądały na kruche w zestawieniu z mrocznymi impulsami, które wszyscy w sobie nosimy, często ukrytymi pod powierzchnią. Radość i ból, światło i cień razem malowały niepokojącą rzeczywistość, w której dobro i zło współistnieją w ciągłej walce. Kiedy żeglowałem przez te sceny, coś głębokiego zaczęło się przede mną ujawniać. Zestawienie życzliwości i zepsucia oświetliło złożoność ludzkiej natury. Każda wizja ciągnęła mnie za serce, rozpalając pragnienie zrozumienia, dlaczego oscylujemy między altruizmem a egoizmem. Chciałem uchwycić siły, które popychają nas ku współczuciu i te, które prowadzą nas ku zagładzie. To odkrycie pogłębiło mój wewnętrzny konflikt, zmuszając mnie do zmierzenia się z niewygodną prawdą. Nasza zdolność do dobra często przyćmiewana jest przez chciwość i oszustwo. Zatracony w tym wirze sprzecznych emocji, zdałem sobie sprawę, że te wizje były czymś więcej niż tylko obserwacjami. Były objawieniami. Skłaniały mnie do refleksji nad moimi własnymi działaniami i wyborami. Czy ja również byłem uczestnikiem tej nieustającej moralnej bitwy? Świadectwo tych wad ujawniło prawdę, której nie mogłem już dłużej ignorować. Prawdę tak przejmującą, że domagała się odpowiedzi, gdy kontynuowałem swoją podróż. Jakie głębsze pytania moralne czekały na mnie w tej surrealistycznej rzeczywistości?
Wiedziałem, że odpowiedzi będą trudne, ale niezłomna ciekawość skłaniała mnie do głębszego zanurzenia się w to niepokojące odkrycie. Gdy zanurzałem się głębiej w tę surrealistyczną rzeczywistość, stanąłem w obliczu cieni najgorszych cech ludzkości – chciwości, zdrady i oszustwa. Atmosfera stawała się gęstsza, niemal namacalna, jakby każda emocja przybierała fizyczną formę, wirując wokół mnie. Znalazłem się w krajobrazie odzwierciedlającym pęknięcia w naszym zbiorowym sumieniu. Każdy cień niósł ciężar, zmuszając mnie do skonfrontowania się z ciemniejszymi aspektami mojego istnienia. W tych momentach dostrzegłem, jak chciwość wypacza intencje, prowadząc ludzi do poświęcania integralności dla osobistego zysku. Obserwowałem, jak przyjaźnie kruszyły się pod naciskiem zdrady, gdy bliskie więzi były zrywane przez jeden egoistyczny wybór. Każda scena rozgrywała się jak porywająca tragedia, jednak wydawała się zbyt realna, by być tylko wytworem wyobraźni. Czułem ból i smutek, które wskazywały na głęboko zakorzenione prawdy, które często wybieramy ignorować. Te doświadczenia stały się przejmującymi przypomnieniami o naszym wspólnym mroku, a każda iskra iluminowała złożoność ludzkiej natury. Zmagałem się z ich znaczeniem, to nie było tylko o wadach innych. Było to lustro odbijające części mnie samego, skłaniające do introspekcji. Świadectwo tych wad ujawniło prawdę, której nie mogłem dłużej ignorować. Ludzkość w swojej surowej i nieprzefiltrowanej formie była zarówno przerażająca, jak i głęboko oświecająca. Czułem pilność, by zrozumieć implikacje tych odkryć. Jak daleko zbłądziliśmy? Intensywność wizji narastała, a ja czułem przymus kwestionowania własnych wartości. Czy ja również byłem częścią tego cyklu? Czy pozwoliłem, by urok materialnego sukcesu lub chwilowa natura społecznej akceptacji wpływały na moje decyzje? Gdy konfrontowałem się z tymi niepokojącymi pytaniami, zdałem sobie sprawę, że odpowiedzi wymagały bolesnego zdęcia. Z każdą mijającą chwilą czułem się zawieszony między horrorami a oświeceniem, uwięziony w sieci, która wymagała odpowiedzialności. Paradoksalnie uznanie tych cieni nie napełniło mnie rozpaczą. Zamiast tego nadało moim doświadczeniom głębokie poczucie celu. Zrozumiałem, że dostrzeganie tych moralnych niedoskonałości to pierwszy, kluczowy krok w ich przezwyciężeniu. Czułem, że odkrywanie tajemnic jeszcze się nie skończyło. Jakie przerażające prawdy mają się ujawnić? Każda nowa informacja wciągała mnie głębiej w moralny labirynt. Niepohamowana ciekawość popychała mnie naprzód.
Wiedziałem, że ciemność można pojąć tylko poprzez odważne eksplorowanie, nieuchronnie prowadząc mnie ku temu, co czai się za cieniem. Nagle znalazłem się w ogromnej eterycznej komnacie, otoczony intensywnym światłem, które wydawało się jednocześnie ciepłe i ciężkie. Jakby sama esencja wszechświata zbiegała się w tym miejscu. Przed mną stały nieziemskie byty. Ich formy promieniowały mocą, emanowały obecnością, która przyspieszała moje tętno zarówno w zachwycie, jak i w przerażeniu. To nie była zwykła konfrontacja. Stałem przed moralnym trybunałem, zgromadzeniem świadomości wykraczającym poza ludzkie pojmowanie. Gdy zwrócili swoją uwagę na mnie, poczułem ich przenikliwe spojrzenie, myślącą ocenę etycznego upadku ludzkości. Każda istota emanowała energią, która trzymała mój wzrok, a ja czułem się odsłonięty w sposób, którego nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Ukazali surową rzeczywistość społecznej nieuczciwości, chciwości i zdrady, które tak łatwo wkradają się w nasze życie. Ich głosy brzmiały we mnie. Echo prawd przebijało zasłonę zadowolenia, za którą dotychczas żyłem. W tej chwili zrozumiałem odpowiedzialność w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie poczułem. Zdawało się mówić ich spojrzenie, a ciężar ich osądów przygniatał moje ramiona. Każde kłamstwo, które kiedykolwiek powiedziałem, każda chwila, w której zignorowałem cierpienie innych, migotały przed moimi oczami jak sekwencja przerażających wspomnień. Czułem ciężar zbiorowej odpowiedzialności, grawitację naszych wyborów obciążającą nie tylko jednostki, ale także struktury naszej wspólnej egzystencji. To było oszałamiające objawienie, które zmusiło mnie do skonfrontowania etyki, którą tak często ignorowałem. Widziałem wizję ludzkości potykającej się w ciemności, kulturę zanurzoną w momentach zdrady, które prowadziły do cyklu moralnych porażek. Te nieziemskie strażnicy nie oszczędzali słów, ujawniając, jak normy społeczne przesunęły się, by zaakceptować nieuczciwość i korupcję. To było głośne wołanie do uznania wzorców myślenia, które wcześniej bezwiednie akceptowałem. Ich nagana wzbudziła pragnienie sprawiedliwości, pragnienie uwolnienia się od apatii, która stała się zbyt wygodna. Jakie wyroki zapadną nad nami i co to oznacza dla naszej przyszłości? Te myśli krążyły w moim umyśle, wirowały w burzy ciekawości i grozy. Gdy opowiadali o złożonej sieci wyborów, które doprowadziły nas do tej przepaści, poczułem drżenie w sobie. Żarliwy apel do działania, wzywający mnie do refleksji nie tylko nad przeszłością, ale i wyborami, które mogę podjąć w przyszłości. Trybunał Światła czekał na moje odpowiedzi, ale nie mogłem powstrzymać się od pytania, czy ludzkość usłyszy ostrzeżenia wyryte w naszych historiach, czy też pozostaniemy ślepi na nadchodzące konsekwencje?
Obrazy błysnęły przed moimi oczami. Każdy z nich stanowił ostrzeżenie dla przyszłości. Unosiłem się w tym dziwnym limbo, żywy zlepek grozy i jasności. Widziałem świat się rozpadający, miasta zdewastowane, rodziny rozdzielone zdradą, całe społeczności pogrążone w rozpaczy. Te obrazy były wstrząsające. Publiczne skandale wywołujące oburzenie, liderzy, którzy zgubili swoją drogę, a wszystko to zakorzenione w wyborach, które podejmujemy dzisiaj. Przestroga mocno odbijała się wewnątrz mnie. Jeśli moralny kompas ludzkości nie zyska pewności, rzeczywiście zmierzamy ku niebezpiecznej przyszłości. Gdy zmagałem się z tymi objawieniami, poczułem dreszcz strachu ogarniający moją duszę. Każdy scenariusz przedstawiał to, co mogłoby się wydarzyć, jeśli wybierzemy ignorancję zamiast świadomości, zadowolenie zamiast działania. Jednak to doświadczenie nie było jedynie obciążone ciemnością. Splecione z tymi surowymi ostrzeżeniami były szeptane nadzieje. Byty światła przekazały potężną wiadomość. Odkupienie leży w wyborach, które podejmujemy tutaj i teraz. Ciężar tej realizacji unosił się w powietrzu, niemal namacalny. Myślałem o momentach w swoim życiu, kiedy odwracałem się od tego, co wiedziałem, że jest słuszne. O tych drobnych decyzjach, które w danym momencie wydawały się niegroźne, ale prowadziły do większych moralnych porażek. Czy jesteśmy naprawdę gotowi na to, co nas czeka, jeśli zignorujemy te ostrzeżenia? To pytanie majaczyło w mojej głowie, zmuszając mnie do przemyślenia moich działań i ich konsekwencji. Jednak z każdym ostrzeżeniem przychodził błysk nadziei. Światło upewniło mnie, że mamy moc zmieniać narrację. Nasze dzisiejsze wybory mogą przekierować bieg naszej wspólnej podróży. Wyobrażałem sobie ludzi budzących się do swojej wyższej jaźni, stających w obronie sprawiedliwości i przyjmujących współczucie w sposób, którego wcześniej nigdy nie dostrzegałem. Każdy akt dobroci tworzył transformacyjną falę, zdolną do odparcia ciemności. Ale nie mogłem pozbyć się dręczącego pytania. Ale jakim kosztem? Zdałem sobie sprawę, że te odkrycia niosą ze sobą ogromną odpowiedzialność. Sukces wymagał od nas skonfrontowania się z mrocznymi skłonnościami, usiąść z niewygodą zaakceptowania naszej wspólnej odpowiedzialności. To nie chodziło tylko o osobiste wybory, chodziło o zaakceptowanie ciężaru, który razem dźwigamy jako opiekunowie ludzkości. Droga przed nami jest pełna wyzwań, ale potencjał odnowy jest zawsze obecny.
Z głębszym zrozumieniem moralności spoczywającej na naszych barkach, stoimy na kluczowym skrzyżowaniu w naszej historii. Stawka nigdy nie była wyższa. To nasz moment, aby wybrać. Gdy wróciłem z krawędzi, ogarnęło mnie głębokie zrozumienie. Zrozumiałem, że każdy z nas ma moc zmiany narracji swojego życia. To nie chodzi tylko o osobiste zbawienie. Chodzi o wspólną podróż w kierunku uzdrowienia i zrozumienia. Często stoimy w obliczu pułapki cykli obwiniania, ale w momencie, gdy wybieramy przyjęcie naszej odpowiedzialności, uwalniamy się od tych łańcuchów. Każda decyzja, którą podejmujemy, wpływa na życie innych. To współzależna sieć wyborów, pragnień i wartości, która kształtuje nasz świat. Uznanie tej prawdy może być przytłaczające, jednak również wznieca iskierkę nadziei. Przyjmując naszą wspólną odpowiedzialność, zaczynamy przepisywać historie, które nas łączą, torując drogę ku bardziej współczującemu istnieniu. Prawdziwa podróż zaczyna się, gdy nasze czyny zaczynają odpowiadać naszym wartościom. Tam zachodzi prawdziwa transformacja. To dostosowanie wymaga nieustannej szczerości wobec siebie i głębokiego zaangażowania w autentyczne życie. Kiedy nasze intencje pokrywają się z działaniami, stajemy się latarniami zmian. Nie tylko dla siebie, ale i dla tych, którzy są świadkami naszej podróży. W chwilach, gdy odważamy się być wrażliwi, dzieląc się swoimi zmaganiami i sukcesami, tworzymy przestrzeń dla innych, aby uczynili to samo. Niech to będzie przypomnieniem, że najmniejsze akty integralności mogą uruchomić głębokie zmiany. Zachęcam Cię do przyłączenia się do rozmowy. Podziel się swoimi historiami lub doświadczeniami w komentarzach poniżej. Twój głos ma znaczenie w tej tkaninie wspólnej ludzkości. Każdy z nas niesie unikalne spostrzeżenia z naszych prób, a dzieląc się tymi historiami, pielęgnujemy społeczność opartą na zrozumieniu i wzmocnieniu. Wyobraź sobie moc, jaką mamy, kiedy jednoczymy nasze narracje, wspierając się nawzajem w zmaganiach z złożonościami życia i moralności. Jeśli znalazłeś tę eksplorację pouczającą, daj temu filmowi kciuk w górę i subskrybuj, aby otrzymać więcej inspirujących treści, które poszerzają nasze perspektywy. Twoje zaangażowanie napędza naszą misję, aby głębiej wnikać w te osobiste i społeczne tematy, rzucając światło na ciemności, które czasami zasłaniają nasze ZrozumienieMoralności. Razem możemy kontynuować eksplorację tych kluczowych pytań, rozszerzając nasze horyzonty i odkrywając praktyczną mądrość po drodze. Dziękuję, że jesteś częścią tej podróży ze mną. Do zobaczenia następnym razem. Bądź autentyczny i nie przestawaj kwestionować świata wokół ciebie. Twoja gotowość do przyjęcia ciekawości nie tylko wzbogaca twoje życie, ale również wspiera rozwój tych, którzy dzielą tę przestrzeń z tobą.
Pozostańmy zaangażowani w poszukiwanie prawdy i integralności we wszystkim, co robimy.